Dzień dobry, nazywam się Wojtaszek Wojciech. Reprezentuję tutaj na targach firmę PeakCar. Od półtorej roku zajmujemy się zaprojektowaniem nowej koncepcji namiotu do spania dla 5 osób. Każdy wie, że w tych kamperach jest bardzo ciasno. Jeśli zamontujemy tutaj dwa łóżka, mamy bardzo mało miejsca do przestrzeni życiowej. Nasz namiot otwiera się na siłownikach elektrycznych. Jego jeden z elementów wychodzi poza obrys auta i wtedy śpimy tutaj w poprzek w tym naszym namiocie. Siłowniki elektryczne tutaj pozwalają na swobodne jakby i bardzo szybkie otwarcie tego namiotu. Cała operacja zajmuje minutę, czy to złożenia. Oczywiście pościele czy też śpiwory też zostawiamy u góry, więc nie ma potrzeby tego znoszenia na dół, to też jest bardzo ważne. Tutaj ten otwór, który widać, ostatnia osoba, która wchodzi, czyli ta czwarta, piąta osoba zamyka płytą, kładzie sobie materac i śpi w tym miejscu. Bardzo dużą łazienkę nam się udało tutaj w tym 6-metrowym sprinterze wygospodarować. Spokojnie mieszczą się tutaj dwie osoby w ten sposób. Przejście mamy też bardzo szerokie i bardzo wygodne tutaj fotele do jazdy. Namiot ma kompozytową skorupę. Ta kompozytowa skorupa jest zamontowana na aluminiowej ramie. Tam jest dodatkowo 2 cm ocieplenia. Nasza tkanina jest przepuszczalna, przepuszcza oddychalna, to jest 100% bawełna, wodoodporna, impregnowana. Cóż, mamy tutaj 8 cm grubości materac, więc bardzo wygodnie się na tym śpi. Szerokość tego namiotu tutaj w tej wersji to jest 255 cm na 190. Tak jak już mówiłem, namiot ma dwa siłowniki elektryczne i tutaj z systemu Smart dotknięciem w zasadzie jednym sterujemy sobie tymi siłownikami. W ogóle w tym kamperze został też zamontowany system taki Smart Home, więc sterujemy z tych paneli, z tabletów, z telefonu oświetleniem, sprawdzamy, załączamy pompy, czy też toaletę. Nasza firma zajmuje się również zabudową vanów. Możemy zabudowę wykonać na dostarczonym pojeździe. Namioty montujemy pod Krakowem. Te namioty myślę, że też będą w niedługim czasie w ofercie innych zabudowców, więc jeśli ktoś jest z drugiego końca Polski, będzie mógł ten namiot zamontować sobie w innej firmie. Tu akurat mamy Sprintera 4x4, auto, które Fajnie sprawdza się w jakimś lekkim terenie. Użyliśmy tutaj różnych fajnych materiałów ekologicznych, winyli na podłodze na przykład. Okleiny są z naturalnego drewna w tym naszym kamperze. Zapraszam wszystkich do naszej firmy pod Krakowem. Nasza strona peakcar.pl. Można zobaczyć tam nasz samochód, można się nim przejechać, przetestować, można zobaczyć, jak ten namiot pracuje. Zapraszamy.